Witam wszystkich. Już niedługo święta, ale tak jak obiecałam, jeszcze przyszła mi dostawa z Avonu, dwa kartoniki, jeden taki mniejszy, a drugi większy, ale nie jest taki ciężki. Zaczniemy może od tego mniejszego. Przekręcę go sobie odwrotnie, bo wtedy łatwiej się otwiera. Trochę hałasu, ale ciężko zaklejone. I tak jak mówiłam, jeszcze trochę zestawów, y, świątecznych, prezentowych, trochę nowości mi przyszło. Tu mamy zestaw męski Individual Blue. Mamy tutaj wodę toaletową sto mililitrów i antyperspirant w kulce. Już Wam sięgnę, zniknę na chwilę. O, tak to wygląda. A antyperspirant mam gdzie indziej, więc Wam nie pokażę. To akurat miałam pod ręką. Dalej sięgnę po katalog, bo oczywiście na pierwszych stronach, dokładnie dziesiąta, jedenasta, mamy tę promocję na każdy tydzień grudnia. I teraz w tym tygodniu, piętnasty, dwudziesty drugi, mamy kremy Anew aktywujące witaminę D, te niebieskie w cenie dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, w inne dni tego miesiąca grudnia, jak chcemy to zamówić, yy, zapłacimy za ten krem dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, natomiast teraz jest właśnie w tej tańszej cenie. I ja sobie go zamówiłam, jak również dla klientki. Myślę, że przyda mi się też na prezent. Uciekają. Mam cztery sztuki, bo dwa zamówiła klientka, a dwa będę miała na prezent albo dla siebie. Ten krem jest naprawdę rewelacyjny. Można go stosować na dzień, jak i na noc, bo nie ma żadnych filtrów. Dobrze nawilża, fajnie się wchłania i tak ładnie, delikatnie pachnie. Tu jeszcze z serii Anew, ale widzę, że mam tylko jeden, bo zamówiłam też zestaw ten Anew Platinum też z protinolem, ten jest akurat na noc. Myślę, że w drugim kartonie będzie na dzień. Także odstawiamy go. Zaraz do nowości też przejdziemy. Tu mam jeszcze Incandessence Lotos. To jest woda damska perfumowana pięćdziesiąt mililitrów. Nie będę jej otwierać, bo to mam zamówione. Odłożę to, żeby Wam pokazać, otworzę drugi karton, żeby Wam pokazać po prostu komplety.
Tu jeszcze mamy mocno zaklejone. Mogłam sobie wcześniej rozpakować te kartoniki, ale nie zwróciłam uwagi, że tu mamy zaklejone. O! Wszystko leci. Dobra, już to mamy. I tak. Zaraz to sobie tu przełożę, zanim Wam dalej będę pokazywać. Odstawię kartonik. I tak, jeszcze z zestawów prezentowych Wild Country. Tu mamy trzy kosmetyki. Woda toaletowa siedemdziesiąt pięć mililitrów, żel do mycia ciała i włosów i dezodorant. To jest już dokładnie zapakowane, zafoliowane, już żadnych torebek ozdobnych do tego zestawu nie trzeba. Tutaj mam luminatę. Luminata w katalogu jest też na ostatniej stronie, jest w promocyjnej cenie trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli kupimy jakiś dowolny produkt jeszcze z katalogu. Też bardzo ładny zapach. Wam powiem, co tu jest w składzie. Gruszka, biała peonia i wanilia. Także taki owocowo-kwiatowy zapach. Ładny. Black Suede Hot, to męski zapach. I to jest ta mniejsza buteleczka siedemdziesiąt pięć mililitrów. I to też Wam powiem, bo to było w katalogu. Też na przedostatniej stronie, też w promocyjnej cenie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, tak, i tu już nie ma żadnego haczyka, bo to są po prostu wyprzedaże na koniec roku. I tu jeszcze mamy też Forever Rebel, też w tej cenie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dalej tutaj płyn. Czy on był sam, czy był do czegoś? Nie, był sam. Płyn y, do kąpieli pięćset mililitrów, y, peonia. Peonia. Z jakimś kwiatem, już nie pamiętam z czym. Zamawiałam jeszcze też drugi, gumę balonową, ale on dopiero będzie na początku stycznia, więc no niestety trzeba poczekać. Dalej promocja woda toaletowa damska Silky Soft Musk. To taka delikatniejsza wersja, ale też o bardzo ładna butelka. I też było, że przy zakupie dwóch sztuk niższa cena, chyba dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, tam było kilka zapachów do wyboru, zaraz Wam powiem. Na pewno znajdę.
Także w tym katalogu jest naprawdę sporo promocji na zapachy, na szminki, na nasze serum. Dużo jest zestawów z gwiazdką. O, jeżeli kupimy jeden zapach, płacimy za niego dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, a przy dwóch dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I tu jeszcze mamy Summer White do wyboru i Silky Soft Musk. Także jest pięć zapachów, yy, pomiędzy którymi możemy wybierać. Dalej zamawiałam płyny Bombka i oczywiście trzy szarlotkowe. Zapach jest świetny, naprawdę. Mm, takie prawdziwe pieczone jabłuszko. Zamawiałam też trzy te drugie, ale oczywiście dojdą mi nieco później. Też myślę, że komuś jeszcze dorzucę do prezentu. Dalej tutaj y, klientka zamawiała, jest to maska do twarzy z serii Clinique. Yy, oczywiście no, dwa, trzy razy w tygodniu należy maseczki czy peelingi yy, używać. I już tutaj mamy kolejny zestaw. Zestaw yy, Planet Spa z Morzem Martwym. Jest to na, yy, no nasz, mój ulubiony peeling do ciała. Jak również to świetne masło w słoiczku. To też namówiłam klientkę, bo cena jest też fajna. Nie będę otwierać, ale tak jak już kilka razy mówiłam, ten słoiczek po zużyciu tego masła możemy wykorzystać na wiele różnych sposobów. Włożyć sobie do niego na przykład płatki kosmetyczne do przechowywania. Jest naprawdę świetny. No i stanowi dekorację łazienki. Dalej tu mam, tu były, były zestaw Perceive. Jeszcze powinnam mieć wodę perfumowaną. U. Czyli mi nie doszła, bo zamawiałam. U, no wszystko ucieka. Zamawiałam zestaw, on też był w katalogu i tam była perfumetka, balsam do ciała oraz antyperspirant i jeszcze woda damska toaletowa pięćdziesiąt mililitrów. To mi nie doszło. Dalej jeszcze, co ja tu mam? Dwie sztuki. A, dwie sztuki Cherish. Avon Cherish to było z tej ulotki dodatkowej, takie wyprzedaże, niższe ceny na Sylwestra. Nie mam tutaj tej ulotki, żeby Wam pokazać. Jeszcze się rozejrzę, ale nie mam. Dwie torebki ozdobne. Nie wiem do czego one. Do którychś zestawów, ale wiecie, nie pamiętam do których. Może jeden do kremów, tak? Bo jeszcze powinnam mieć gdzieś drugi krem, ale też nie widzę.
A może ja zły kod wpisałam i przyszedł mi tylko jeden. Dalej mamy jeszcze krem B B. Właśnie dzisiaj go nałożyłam sobie na twarz. On ma w swoim składzie takie granulki koloryzujące, bo jest to nawilżający, koloryzująco, yy, nawilżająco koloryzujący krem z filtrem dwudziestką. Także dla fanek szybkiego makijażu. Mam tu pachnącą mgiełkę Frozen dla dziewczynek. I jeszcze mam błyszczyk. Torebki mi uciekają. Po prostu wszystko dzisiaj ucieka mi z rąk. Błyszczyk w kolorze, widać, fioletu. Błyszczyk pisze, czy coś innego? Mm, już Wam powiem. Tak, błyszczyk do ust. Nie używałam go, więc nie powiem, czy on bardzo koloryzuje, <clears throat> bardzo koloryzuje usta, czy nie. Tu jeszcze sobie z Focusa zamówiłam z nowości płyn do kąpieli. Tu jest w składzie mięta jakaś. Mm, uwielbiam. Mięta, mięta, mięta. Czuć miętę. Zobaczymy, jak on będzie się sprawdzał przy kąpieli. I jeszcze z nowości będzie w styczniowym katalogu nowa seria, taka truskawkowo-borówkowa. Odłożę sobie tą, te torebki i zaraz zobaczymy, jak to pachnie, bo to zamówiłam dla siebie. Truskawki i borówki razem wymieszane. Fajny zapach, fajny. Zobaczymy. Będziemy stosować i Wam powiem, jak to się sprawdza, czy dobrze nawilża, bo to ma być mocno nawilżający. czterdzieści osiem godzin nawilżenia. I co jeszcze? I na końcu jeszcze chciałam Wam pokazać torebkę. Dobrze, już myślałam, że ona nie jest czarna, a ona jest w kartoniku. Mogę ją rozpakować i Wam pokazać, bo dostałam pozwolenie. Wam, jeszcze Wam tylko pokażę, gdzie ja katalog położyłam. O tutaj. Która to jest torebka, z której strony w katalogu. Jest to torebka w kolorze czarnym. Była jeszcze druga, chyba bordowa czy czerwona. Już Wam mówię, żeby Was nie wprowadzić w błąd. Tak. Była bordowa i czerwona. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Czy ten światło strasznie... O, o, o. A dla osób, które mają katalog, jest to strona sto pięćdziesiąt osiem.
Na żywo prezentuje się tak. Z jednej strony czarna, z drugiej strony też, oczywiście, znaczy chodzi mi o to, że z jednej strony czarna, że nie ma żadnych dodatków, natomiast z drugiej ma suwak. Odsuwamy, kieszonka, zmieści na pewno telefon, chusteczki. Jeszcze widzę, że powinien być do niej długi pasek. Oczywiście jest długi pasek. Regulowany na takie fajne zapięcia, także w każdej chwili możemy go odpiąć i przypiąć. Tutaj mamy po boku te takie klamerki, nazwijmy to, którymi możemy sobie o, przypiąć. Klamerki te idą po ukosie, więc jeżeli tu na dole mamy z prawej strony, to na górze drugą klamerkę z lewej strony, żeby przyczepić długi pasek. I już przyczepię i Wam pokazuję, jak ona wygląda w środku. Jest jedna przegródka, druga przegródka. Na jednym boku oczywiście mamy y, suwaczek na jednej ściance. Mamy też jeszcze o takie coś, żeby sobie na przykład przypiąć klucze, takie kółeczko. A na drugiej mamy taką kieszonkę wsuwaną, do której możemy wsadzić telefon. Dodatkowo zwróćcie uwagę, że tu, rozpinając boki tej torebki, zwiększamy jej pojemność. I wtedy robi nam się taka kwadratowa. O. A jeżeli ją zepniemy, no to oczywiście wygląda tak. Fajna czarna, wygląda na solidną. Także mam nadzieję, że klientka będzie zadowolona. I to by było na tyle. Osoby, które by chciały jeszcze złożyć zamówienie, to jeżeli to zrobią dzisiaj bądź jutro, to produkty dojdą na piątek. Także zachęcam jeszcze do składania zamówień. Zachęcam też do dołączenia do mojego zespołu. Jeżeli dołączycie i możecie od razu złożyć zamówienie, to na wszystkie produkty z gwiazdką jest promocja. Przy zakupie czterech produktów z gwiazdką macie rabat trzydzieści pięć procent, a przy zakupie ośmiu różnych kosmetyków z gwiazdką macie czterdzieści procent. Także na święta prezenty jak znalazł. Zachęcam i pozdrawiam.